Cześć, siemanko, z tej strony pan Michał, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z farminga. Tym razem to nie będzie jakieś tam jeżdżenie po polach, zajmowanie się całym gospodarstwem, tylko czas na przegląd głupich, ciekawych, śmiesznych, po prostu beznadziejnych, niepotrzebnych i tak dalej, i tak dalej modyfikacji do gry. I co za tym idzie, to jest też, kurde, prośba dla was. Słuchajcie, chcę, żebyście ze mną współtworzyli taką serię, jeśli oczywiście będziecie mieli ochotę. A na czym to będzie polegać? Szukacie jakichś dziwnych modów albo naprawdę mega ciekawych, wysyłacie mi je i ja je będę prezentował na odcinkach. Co za tym idzie, osoba, która do mnie wyśle takiego moda, mod, który znajdzie się w odcinku, oczywiście zostanie podpisany, od kogo go dostałem, ta osoba otrzyma oczywiście pozdrowienia, swoje miejsce w odcinku, tak żeby po prostu was zachęcić do takiej współpracy. Ja na pierwszy odcinek wybrałem kilka modyfikacji chyba wartych uwagi, po prostu są dość specyficzne, dlatego nie przedłużając, po prostu sobie tutaj zaczniemy. A wysyłać linki do modów albo same na jakieś tam nazwy modów czy coś głupich, to możecie mi wysyłać oczywiście na Facebooku. Ja bardzo będę czekał na takie wiadomości od was. I zaczynamy, słuchajcie, od kosiarek. Kosiarki mamy 3, no tego nie będziemy sprawdzać, bo to jest jakiś tam ciągniczek i on jest w miarę normalny, ale mam na początek dwie kosiary z John Deere'a. Oczywiście ja sobie kupię najpierw te kosiarki od razu, żebyśmy potem do sklepu nie łazili. Tutaj nie wiem, coś zesrałem, źle wgrałem i nie mam nawet miniaturek, albo ta modyfikacja faktycznie jest taka upośledzona niczym pan Michał, że się tutaj nie wyświetla. Mam nadzieję, że troszkę będzie momentami śmiesznie. Dobra, mamy 3 ogólnie kosiary na odcinek do zbadania, do sprawdzenia. I uwaga, uwaga. Są nasze pierwsze modyfikacje, to są kosiarki. Zaczniemy może właśnie od tej kosiarki John Deere'a tutaj. Nie pamiętam, jak się nazywa taka kosiara, ona ma swoją jakąś tam nazwę. Ale zwróćcie uwagę, ona, o kurde, ona jest za głośna, ja ją trochę przyciszę, żeby mnie nie zagłuszyło. Zwróćcie uwagę, że ona w ogóle tutaj wisi w powietrzu. Nie wiem, jak ona ma działać, jak ona ma jeździć, czy ona w ogóle będzie działać, ale jaki jest sens tej modyfikacji, skoro nawet nie możemy jej opuścić, cokolwiek z nią zrobić, bo ona wisi w powietrzu. I zobaczcie, nawet jak ruszymy do przodu, to ta kamera nas cofa, normalnie idzie się chyba pożygać na takiej kosiarce, jak to ma tak działać. Ale zobaczymy, wjedziemy tutaj na trawnik, chociaż nie spodziewam się. O, ledwo co, kurde, wjechała. Jak widać, zupełnie bezsensowna i do dupy modyfikacja. Ja myślę, że zrobimy taki system oceniania modyfikacji na koniec, 2 na 10 i tak dalej. I ta modyfikacja ode mnie dostaje, kurde, no nie wiem, 2 na 10 właśnie, bo naprawdę jest bezużyteczna. Kosi trawę, bo kosi, okej, działa, za to punkt. Drugi punkt mogę dać za jakość wykonania modelu, ale zwróćcie uwagę, że to nic więcej tutaj nam nie daje.
Na cholerę nam takie coś, co kosi trawę, nie zostawia jej i jest jeszcze tutaj, wisi nam w powietrzu. No trochę dziwny mod. Dźwięki ma spoko jak na kosiarę. Wygląd też ma spoko, ale dużo tutaj jeszcze trzeba chyba dopracować w tej modyfikacji. Ocena końcowa tego moda to jest 2 na 10. Mamy kolejną modyfikację, to jest też John Deere oczywiście. Troszkę się różni, tym razem tutaj trzeba stać. Ta laseczka tutaj chyba nieźle się tutaj będzie musiała podtrzymać, żeby w ogóle nie spaść z tego. Bo też ta modyfikacja w ogóle ta kosiara wisi w powietrzu, chyba że to jest jakaś pozycja transportowa, którą powinniśmy w jakiś sposób opuścić, ale jakoś wątpię, to jest po prostu pewnie takie, za przeproszeniem, niedojebane. <laughs> O Jezu, prawie byśmy się na plecy wywalili. Już w sumie bardziej opłaca się tutaj wyłączoną kosiarkę mieć i jeździć, ale dobra, włączamy nasze ostrza. Patrzcie, jak zasuwa, tym można by jakieś wyścigi zrobić. Słuchajcie, zrobimy kiedyś wyścigi, ale działa tak samo jak ta poprzednia, czyli po prostu kosi trawę, raczej ją rozjeżdża i tyle. Buczy, huczy i nic więcej się tutaj nie dzieje, dlatego ta modyfikacja również otrzymuje ode mnie tylko 2 na 10. Zostawimy sobie, ale mamy jeszcze kosiarkę Amazona i słuchajcie, moim zdaniem to będzie troszkę lepsza modyfikacja, tak? Amazona? Tak, to jest Amazona. Też kosiareczka. Tym razem nie wisi w powietrzu. Wygląda całkiem w porządku, jak na te dwie, które testowaliśmy. Pan się odsunie. Nawet klakson ma. Ciekawe, czy tamte miały. W sumie jeszcze zerkniemy, czy mają klakson. Też ledwo co krawężnik pokonała, ale wydaje mi się, że będzie lepiej działać. Słuchajcie, włączamy ją. Tu się oczywiście ta kosiara opuszcza i działa, ale co jest fajne w tej kosiarce? Mamy tutaj zbiorniczek. Zobaczcie, możemy sobie bez problemu tą trawę jeszcze tutaj pozbierać gdzieś i wysypać, więc to jest dużo lepszy modzik. No tak pobawić się można, prawda? Jak macie ochotę gdzieś tam pośmigać sobie po gospodarstwie i poudawać pana domu, jak to ładnie kosicie trawę jakimś dziwnym urządzeniem, to bez problemu wam to się może oczywiście spodobać. Ja sobie jeszcze wrócę do tamtych... Co ona tak wolno jedzie? No bo ona najwięcej 16 na godzinę może. No dobra, ja sobie jeszcze wrócę tutaj do tych John Deere'ków i sprawdzę, czy one mają klaksony. Z czystej ciekawości. Mają? Mają klakson. Jak takie coś może mieć w ogóle klakson? No to jeszcze zrozumiem, ale że to obok, no bez sensu. Słuchajcie, wrócimy do tego moda. Tutaj jeszcze możemy oczywiście... Ej, patrzcie, tu podłokietnik się... A, widzicie, no nie, no plus za animację. Wsiadamy i się opuszczają podłokietniki. Fajny modzik. Model też fajnie wykonany, cała reszta bangla jak należy, ale jest chyba jeden błąd, który już wcześniej zauważyłem. Jak wysypujemy trawę, to się w ogóle tak dziwnie podnosi w ogóle, to się wywala tam po 10%, czy tam po parę procent. Nie wywala się całe, nie wiem dlaczego, może ja tego obsłużyć dobrze nie umiem. Aha, tutaj mamy ten.
Fajne dźwięki w ogóle ma, dopracowane. No i dobra, słuchajcie, koniec kosiarek na dzisiaj. Chyba. Dobra, koniec kosiarek na dzisiaj. Amazone dostaje ode mnie ocenę końcową 5 na 10. Tak, dostaje 5 na 10. Za model dostaje punkty, dostaje punkty za dźwięki, dostaje punkty też za jakąś tam użyteczność, ale też szału nie ma, dupy nie urywa, na więcej trzeba sobie zasłużyć. Tak więc tu mamy 2 razy 2 na 10, a tutaj mamy 5 na 10 i przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej modyfikacji, którą sobie gdzieś znalazłem i jest to wózek widłowy od Toyoty. Słuchajcie, jest wózek widłowy, weźmiemy sobie oczywiście jakiś tam czerwony, żeby był taki oczojebny i musimy jeszcze chyba do tego widły kupić. Tak, trzeba do tego widły kupić. I słuchajcie, wsiadamy nie do kosiarek, a do Toyotki. Jak ktoś lubi się bawić jakimiś widlakami, to proszę bardzo, ma taką fajną modyfikację. O Boże, jaki ten wózek jest głośny. No, nawet ma kamerę tutaj. Ale trochę jest śmieszne, niedopracowane, bo jak wsiądziemy do środka, to jest ciszej. Chyba. Tak, jest ciszej. No, na paleciaku to raczej nie powinno mieć różnicy, skoro i tak mamy otwartą przestrzeń. Trzeba się troszkę przyzwyczaić do jazdy tym czymś, bo to jest troszkę takie wiecie, no dziwnie się tym jeździ, nie powiem, że nie. Bo ma tylną oś skrętną i dlatego, ale trzeba się po prostu przyzwyczaić. Model nie jest jakiś wykonany fantastycznie, szału nie ma, dupy nie urywa, ale jest. Jak ktoś, nie wiem, lubi sobie realnie jakoś tak ładować palety czy coś, to ta jest modyfikacja zdecydowanie dla niego. Zobaczymy w ogóle, o, laga dostałem, zobaczymy, jak on sobie w ogóle poradzi z ładowaniem tych palet, bo może mieć chyba problemy, chociaż nie. Ups, czekajcie, ja to muszę się... O, jak to w ogóle szybko podnosi, ale w rzeczywistości te paleciaki to też szybko tak podnoszą. No, działa jak ma działać, zobaczymy na jaką wysokość. Wysokość niezła, no naprawdę, tak jak ktoś lubi sobie podziałać tym, jak sobie tym ktoś lubi podziałać, to naprawdę może tego moda zainstalować. Ja wsiadam do środka, bo jest niestety głośno. No można tym sobie poświrować, nic wielkiego w tej modyfikacji nie ma. Dlatego zostawiamy sobie już tą modyfikację i w mojej ocenie to jest ocena... Niech będzie 6 na 10, z uwagi na to, że to jest taki bardziej normalny mod, nie jest jakiś poświrowany. Albo dobra, niech będzie 5 na 10. Zostawiamy też 5 na 10, nie bądźmy aż tacy hojni. Kolejnym modyfikacją, <laughs> o słuchajcie. To jest modyfikacja chyba dnia. Simson. To jest oczywiście motorynka taka, nie? Nie, co najlepsze, no ja już sobie tą motorynką trochę pojeździłem. Wsiadamy oczywiście na nią. Jak to w świecie farminga bywa, to ona jest po prostu bezużyteczna, ale pani sobie siadła trochę tutaj, nóżki źle postawiła chyba, nie? No dobra. Odpalamy.
Dźwięki ma fajne zrobione, model też jest jak na farminga całkiem nieźle zrobiony. Kupci jak nie wiem co. Po prostu tutaj nam przyjdą i wlepią mandat za smog. Dziwnie się tutaj motorynką jeździ. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to... Najlepsze jest to, jak się ona będzie wywracać. Poczekajcie, spróbuję to wywracać, bo jak się tym wywrócimy, to już koniec. Trzeba odstawiać do sklepu. Oczywiście nie da się tego w żaden sposób podnieść niestety. A momentami łatwo się z tym czymś wywrócić. Zresztą sami zobaczycie. Raz, dwa, trzy. O, nie trafiłem w pojazd, słuchajcie. Trzeba to zrobić jeszcze raz. Ja myślę, że tutaj przydałby się jakiś kask naszej bohaterce odcinka, żeby krzywda się jej nie stała. Dobra, spróbujemy jakoś zawrócić i w coś uderzyć. O, <laughs> wystarczyło krawężnik. I widzicie, no przelecieliśmy trochę, no i co, i pani się podnieść nie może. Wsiąść możemy, ale w żaden sposób tego podnieść chyba się nie da. No nie da się, tylko da się wejść do pojazdu. No niestety, zgasimy ją, bo jeszcze coś się tutaj zapali i tyle z tego będzie. Mod dla mnie bezużyteczny. Jeszcze, no, łatwo się na nim przewrócić, ciężko się nim jeździ, sterowanie jest tutaj do dupy. Moja ocena końcowa tej modyfikacji to... Czekajcie. Dźwięki ma fajne, model fajny, śmieszny jest 3 na 10. Dajemy 3 na 10. Przechodzimy dalej, co by nie przedłużać. Co my dalej mamy? A, miałem iść do sklepu, a nie tutaj. Kolejną modyfikacją, jaką dla was mam, to jest taka buda. Buda dla pracowników. Zaintrygowała mnie trochę tym, jak wygląda, ale do tej budy to musimy sobie kupić chyba jakiś traktor. Wypadałoby, nie? Ale to kupimy jakiegoś starego dziada. Kupimy starego dziada. Czekajcie. No dobra, nie starego dziada, niech będzie Ursus. A tak swoją drogą ten Ursus pojawił się w ModHubie. Jak chcecie, to możecie sobie tutaj na nim podziałać. Tak wygląda ta modyfikacja. Oczywiście tak mi się wydaje, że trzeba to podpiąć do ciągnika. Boże, jaki ten ciągnik jest głośny. To nie macie pojęcia. Dokładnie, budę podpinamy tutaj do naszego ciągnika i to jest takie, wiecie, pracownicze, załóżmy, bawimy się, nie wiem, macie daleko pole, a chcecie się napić gorącej herbatki, to idealny czas, by pobrać tą modyfikację i tutaj postawić taką budę na środku jezdni i nie wiem, co z nią zrobić. Ona chyba ma jakieś animacje. Tak. Sterowane, co prawda... A, nawet światełko można. Change picture? Aha, tam obrazek w środku można jakiś zmieniać. Pewnie tam jakiś Władimir Putin w środku będzie. Nie wiem, co tam będzie na tym obrazku, ale słuchajcie, mamy... Ej, czemu ja tu nie mogę wejść?
O, dobra, jednak mogę. Tutaj mamy jakiegoś... Ej, kojarzę tego typa, nie wiem, czy to nie jest jakiś aktor. Jak się mylę, to niech mi ktoś powie. Oczywiście gumioki muszą być, trochę drewna, komineczek. Tu możemy sobie herbatkę wypić albo napić się piwerka po ciężkiej pracy na środku. O, tu kolejne gumiaki, czyli tutaj się musiały dziać różne rzeczy. Tu pewnie pracownicy spoceni oczywiście uprawiali seksy w tej budzie. No, buda śmieszna, taki fajny dodatek, ale szału nie ma. Możemy nawet wsiąść ze środka tutaj do ciągnika. Dobra, ja sobie jeszcze zobaczę, zmienię obrazek, change picture i zaraz zobaczymy, co tam w środeczku jest. O, ten obrazek to mi się lepiej podoba. Czekajcie, ja chyba muszę gdzieś wyjść. Oh yeah. No, no, dobra, koniec tego, nie oglądacie, bo nie wolno, nie macie 18 lat. A kto ma 18 lat, niech sobie pobiera i tam, wiecie, poogląda sobie obrazeczek. Mod jest dosyć ciekawy, mi się podoba, bardziej mi się podoba niż na przykład motorynka, motorek, czy jak to tam można nazwać. Ocena końcowa tej modyfikacji to jest 6 na 10, tak, dam 6 na 10. Podoba mi się ta modyfikacja, bo mogę, bo mnie stać. Dobra, kolejną modyfikacją, jaką chciałem wam pokazać, i to będzie chyba ostatnia modyfikacja, tak, to będzie dżwig. Słuchajcie. Albo nie ostatnią. Mam jeszcze wam do pokazania coś, co wszyscy już pewnie widzieliście. Minionka, nie wiem, czy chcecie zobaczyć. Ale mamy jeszcze dżwig. Po pierwsze, już tutaj model jest 2 na 10 wykonany. Koła się zapadają oczywiście w ziemię. Jeździ się tym naprawdę słabo. Jak już raz pojedziecie do przodu, to się nie zatrzymacie. On sam przyspiesza. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, a wtedy nie możecie skręcać. W ogóle jeżdżenie tym pojazdem jest... No i widzicie on... Czekajcie, ja wam to pokażę. Zobaczcie, ja tu mam rączki. Rączki mam tutaj, nic nie robię. A on sam jedzie, a tempomatu żadnego mu nie ustawiałem. No ten mod po prostu jest upośledzony, nie powiem, że nie. I co z tym modem możemy zrobić? Możemy po prostu ten dżwig rozłożyć. On się tak podniesie. I możemy potem podnosić tutaj to ramię, wysuwać je, robić z nim wszystko, ale zobaczcie, jak w ogóle to się szybko wysuwa. To tak nie powinno się, to nie powinno się tak odbywać, naprawdę. A najgorsze jest to, przynajmniej ja nie wyczaiłem, żeby można było z tym cokolwiek podnieść, działać. No jest to po prostu badziewna modyfikacja, na którą nie traćcie czasu, bo nic nie zyskacie poza brzydkim modelem dźwigu, który nie jest w żaden sposób tutaj kompatybilny z czymkolwiek, nic nie zrobicie, pewnie nawet drzewa nie O, tu się nawet da to opuszczać dziadostwo. Ale tak czy inaczej, ja próbowałem i nie udało mi się tym niczego podnieść i dla mnie ta modyfikacja to jest chyba największy syf, jaki do tej pory miałem. Zobaczcie, tutaj nawet nie ma lin. Gdzie są liny? To wisi w powietrzu, lewituje, to cholera, a jak mi spadnie na łeb, to co się stanie? No po prostu ta modyfikacja... Mi by było wstyd wydać taką modyfikację, ale szacunek dla autora, że się odważył. Tutaj nawet no, możemy poudawać, że siedzimy w środku.
No ale tak czy inaczej, ta modyfikacja nie przedstawia niczego konkretnego, jest po prostu dnem dna i w mojej ocenie jest to pała 1 na 10. Słuchajcie, szkoda czasu na tą modyfikację, dlatego jej nie pobierajcie. I ostatnia oczywiście modyfikacja będzie taka troszkę, wiecie, taka na koniec będzie taka przyjemna dla oka, dobra? Zrobię wam taką przyjemną modyfikację dla oka i to będzie po prostu minionek. Już minionek jest od dawna w ModHubie, czy tam wszędzie i w ogóle lata po całym internecie, ale mi się podoba i ja wam go pokażę, bo mi się podoba. Podoba mi się ten minionek. Wiecie o co chodzi. Kurde, dawać mi tamten traktor, o tak. Oczywiście minionek prezentuje się w ten sposób, jest to zwykły obciążnik, ale jest słodki, no cholera, kto lubi minionki, pewnie niektórzy z was lubią minionki, ja nie specjalnie, jeśli chodzi ogólnie o film czy gry, ale wygląda to dość ciekawie i słodko. Szkoda, że jeszcze mu się oczy jakoś tutaj nie palą, nie jest, wiecie, tak nie lata ani nic, ale tak czy inaczej moim zdaniem modyfikacja wygląda dość fajnie i jest taka bardzo pozytywna w ogóle, nawet jak sobie mam ją odpaloną na moim zapisie, to gdzieś tam jak wykonuję misję dla moich rolniczków innych, to się pojawia nawet ten minionek jako obciążnik. No i w sumie w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie, że tą serię możemy tworzyć razem. Możecie mi wysyłać dziwne modyfikacje, ja potem je będę badał w odcinkach, oceniał i w ogóle wszystko z nimi robił, a was tam podam jako osoby, które mi wysłały te modyfikacje. Pozostaje mi wam podziękować, zachęcić do zostawiania łapy w górę. Słuchajcie, zostawcie łapy w górę, jest druga w nocy, ja znowu po nocach nagrywam dla was odcinki. Pamiętajcie też, żeby zostawić suba, żeby wejść na Instagrama, na Snapchata, wszystko macie oczywiście w opisie. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia, cześć!